Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie odnośnie tego, co ukryte, co nie, czego nie widzisz, nie wiesz. Także jeżeli kto, kogoś interesuje taki temat, zapraszam. Co ukryte, czego nie widzisz? O, <laughs> Miło, <clears throat> miłość dzwoni. <laughs> No zobaczcie, miłość dzwoni. <laughs> No, ktoś chce ci wyrazić miłość, jakaś wiadomość miłosna, myśli o tobie. Yy. No tak jak mówię, te karty są ciemne, ale ja wszystkie będę pokazywać. No, to chyba ktoś tu sobie nie zdaje sprawy, że ma chyba tajemniczego wielbiciela, a tu znowu serce i klucz, albo ktoś znalazł już to, ten klucz do twojego serca. Spotkanie z kimś, otwarcie serca również. Dla kogoś może być otwarcie serca. Czyżby jakieś zmiany? Nagle może być, szybko, nagle. Może, może ktoś będzie zszokowany, że w ogóle ktoś <clears throat> wyzna ci miłość, że ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy. No może nie miłość od razu, no tu, tu tak jest, ale, ale dla kogoś to może być szokiem. Oczywiście może być również tak, że dla kogoś będzie wyznanie miłości, a dla kogoś będzie coś innego szokiem, jakieś szokujące wiadomości. Zresztą teraz takich nie brakuje, pełno jest szokujących wiadomości, ale również, tak jak tutaj właśnie jest, niespodzianka, jakiś przełom, transformacja również. No transformacja to mnie wcale nie dziwi. Akurat y, teraz co jest... No ważka. Jakieś rzeczy wychodzą na światło dzienne. Zmiany, uleczenie. Tak jak tu, transformacja, uleczenie. Albo ktoś już jest po tym procesie i właśnie przychodzi ta miłość.
Może dla kogoś coś się stało nagle, niespodziewanie, szybko, szokujące to było i ktoś właśnie jest w trakcie tych zmian, <clears throat> tego uleczenia, tej transformacji. <clears throat> No tak. Tu jeszcze do tego właśnie <clears throat> Feniks. Mówię, to znowu wszystko z transformacją się wiąże. I znowu transformacja, wzrost. <clears throat> No na pewno jest coś na rzeczy. Ktoś jest już po, ktoś jest przed. <laughs> No zobaczcie, no na tu pocałunki. No nie, po prostu to jest szok. No bezwarunkowa miłość. Oczywiście bezwarunkowa miłość zaczyna się od samego siebie. Pamiętamy o tym. Tak, albo ktoś się naprawdę zakochał. Znalazł ten... I znowu mamy tego Feniksa. Może nie wiesz, że osoba, na której ci zależy, a przypuśćmy nie macie kontaktu, ona jest w tym procesie. Coś do niej dotarło. Może przechodzi tą transformację. I czy jeszcze coś tu jest do przekazania? No tak, ale ktoś tu albo sabotuje tego swojego wielbiciela, albo sabotuje sam siebie. Yy, ale również może być, że ktoś ma takie zajęcie związane właśnie z tego typu akcesoriami, że tak powiem, gdzie ktoś używa takich y, rzeczy, jacyś y, właśnie ci, y, ktoś to pracuje, nie wiem, w warsztacie samochodowym lub gdzie wszystko, stolarz i tak dalej, wszędzie, gdzie takie rzeczy się używa. Ale również jest tak, że ktoś albo naprawdę może przyszło szokujące coś i ktoś yy, no sabotuje to, sabotuje to, albo sabotuje samego siebie, albo, albo sabotuje y, tego <laughs> wielbiciela. Uuu, tu jest jakiś koniec. No dla kogoś jest koniec. The Grim Reaper. Jakaś relacja się zakończyła. Nie ma powrotu, nie ma drugiej szansy. I znowu wzrost i transformacja Twojego życia. Zobaczcie, czwarty raz transformacja. I Twin Flames. No cóż, no ktoś tutaj wspomina, przegląda zdjęcia, tęskni za Tobą, we wspomnieniach siedzi, w nostalgii.
Ktoś wspomina. Oczywiście, że dla kogoś jest tak, że koniec, ktoś postawił kat, nie ma już więcej, koniec, nie chcę tego, za dużo było masek, za dużo było jakichś tam rzeczy. Natomiast oczywiście może być tak, że ktoś zakończył jakąś relację, może być nawet z bliźniaczym płomieniem i po prostu ktoś inny się już pokazał. Dla kogoś może być tak, że ktoś już nie chce i właśnie sabotuje się. Tu miłość puka do drzwi, a tu nie, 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 nie. Co ukryte, czego nie wiesz, czego nie widzisz? No tak. Ktoś stoi przed wyborem. Ale ktoś rzeczywiście zamknął jakiś etap. Zamknął etap i już się nie ogląda za siebie. No chyba, że to ty będziesz mieć wybór odnośnie dwóch kandydatów się nagle zjawi, dwie kandydatki. Czego nie wiesz lub nie widzisz? <laughs> Odwróciła się i z, z powrotem się y, odwróciła, że jest niewidoczna. Nie było, nie była pewna, czy chce wyjść. No. To jest, zobaczcie, dla kogoś naprawdę ten szok. Albo ktoś miał problem z decyzją i dlatego ten ponury żniwiarz się pokazał, albo naprawdę ktoś, no znowu ten cios, no krew się polała. I może dlatego, dla kogoś to było szokujące, nie spodziewał się, że tak będzie i to doprowadziło do transformacji. Może dlatego ktoś się teraz sabotuje, bo nie chce już żadnej nowej relacji. Tu poszło coś na noże. Albo przez brak decyzji, albo po prostu musiało tak się zadziać. Kolejny raz karma, jasna sprawa w tym obecnym czasie musiała się wyrównać i już. I dlatego jest koniec. Ale tak jak mówię, każdy ma inną historię, ktoś zakończył, dla kogoś się nowe pojawia, dla ktoś nie chce. Także dla kogoś jest transformacja, ciężkie, bolesne wydarzenia, które doprowadziły do transformacji. I teraz, proszę bardzo, cesarzowa siedzi już sobie na tronie. No, a teraz gwiazda do tego. No, no mówię, to jest właśnie ta transformacja, uleczenie, równowaga.
Lub osoba, o której myślisz, dostała cios, teraz ulecza się. Nowy początek. No mówię, no słuchajcie, no transformacja kolejny raz. No śmierć, no dla kogoś na pewno, dla kogoś na pewno się zadziała już, albo się zadziewa, albo lada moment się zacznie. Transformacja, kończenie, kończenie wszelkiego rodzaju mm, związków, relacji, yy, kończenie pewnych etapów życia, może dla kogoś, nie wiem, z pracą coś związane. No, mamy dwóch. Grim Reaper. Zakończenie tego i kolejna szansa. No, to jest właśnie uleczanie. No cały czas jest, słuchajcie, o tym uleczaniu. Ktoś może medytuje teraz, ktoś dochodzi po, do siebie po właśnie takim czymś. Uuu, dziesięć monet. Poważna sprawa. Bezpieczeństwo finansowe, stabilizacja, słońce. Wow, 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 wow. No mówię, tu jest koniec i jest nowe, fajne. dziesięć monet, słońce. To jest właśnie to, po burzy wychodzi słońce. Siła. Wow. Król monet. Energia wodna. Kim jest ta osoba dla ciebie? Czy to jesteś ty, to ty to wiesz. Natomiast to jest energia dojrzała, kogoś dobrego, doradcy, pomocnego, o dobrym sercu, życzliwym. <laughs> No teraz, no właśnie, no ta równowaga, tak jak mówię, kolejne, kolejna karta równowagi. Ach, <laughs> karty są śmieszne dzisiaj. O, no. I znowu ten nóż w serce, nóż w plecy. Natomiast dla kogoś jest tak, że yy, yy, Że ktoś nie może zapomnieć tego bólu serca. I właśnie dla, dlatego być może jest tak, że jest y, to zero szans już w ogóle, to sabotowanie siebie, bo jeszcze ktoś nie uporał się z tym. Ktoś został tak zraniony, że nie umie tego wyrzucić, zapomnieć, przetransformować. I dlatego jest to sabotowanie siebie. Ktoś tu czeka, czeka. Może czeka na ten telefon. No teraz jest znowu król mieczy, znowu osoby się pokazują. No kochankowie są na spocie. Umiarkowanie. No ale przy tym jest dziesięć buław. Coś tu ciężkiego jest jeszcze. Oczywiście, słuchajcie, tu się pokazało kilka scenariuszy, no bo wiadomo, no jest was dużo, także coś może być do tej osoby, coś może być do tej osoby, także tak jak mówię, czytanie ogólne bierzcie z tego, co z wami rezonuje. <laughs> I znowu wielki arkan. Przeznaczeniowe sprawy, osoba, która, która jest przeznaczona, wezwanie do obudzenia, wezwanie do transformacji. No, ale co zrobić? Co tu zrobić? Nie, nie wiadomo. Ktoś tu siedzi i płacze. No płacze, no jak trzy miecze, pięć mieczy. Ktoś sam został. Kolejny wielki arkan. No to, co się ostatnio dzieje, to jest naprawdę niesamowite. Ja tu bym powiedziała, że tu intuicja powinna każdego prowadzić, co ma zrobić. Tu się pokazało, yy, pokazało się to uleczanie, chęć uleczenia. Natomiast dla kogoś będzie tak, że no ciężko, ciężko się z tym zmierzyć. Yy, znak ryb może również być, ale również może jeszcze nie wiesz o czymś, albo właśnie nie wiesz o tym tajemniczym wielbicielu. Albo jeżeli się pojawi, no to nie, wie, nie wiesz, co masz zrobić i, i, i właśnie tu jest proponowane intuicja, żeby podpowiedziała.
No tu jest jakieś odejście. No tu koniec, tu odejście. Może ktoś już za długo czekał. Albo czekał, czekał i doczekał się tylko i doczekał się tylko noża w plecy. Znowu to pięć monet. Również tu jest odejście od osoby chciwej, skąpej, myślącej tylko o pieniądzach. No może właśnie dlatego ktoś tu idzie teraz sam, ale i znowu wielki arkan, karta panny. Natomiast tu jest właśnie wezwanie do tego obudzenia się, zajrzenia w siebie, tej transformacji. Ktoś na pewno z Was jest już po tym, zresztą to też mi piszecie, ale ja mam takie wrażenie, że coraz więcej osób zaczyna mierzyć się z tą transformacją, bo tu jest ktoś, kto naprawdę idzie sam, skupia się na sobie, na swoim świetle. Tu jest ta intuicja. Zobaczcie znowu, ile wielkich arkan. To nie jest przypadek. To nie jest przypadek, bo teraz jest właśnie to, te rzeczy się dzieją. Ktoś zostawił taką właśnie osobę jakąś chciwą, skupioną tylko na materialnych rzeczach. Tu jest odejście od tego. Może być tak, że to ta osoba, która została zostawiona, bo była taka chciwa, musi teraz się sama ze sobą mierzyć. <laughs> Pokazywało się, pokazywało i wypadło. No tak jak mówię, ktoś, ktoś musiał zostać sam i bez niczego. Zobaczcie. Tu ktoś trzyma na siłę te pieniądze, no to się odwróciło oczywiście, ale ktoś na siłę trzyma tych pieniądze i pilnuje tego swojego bogactwa. No to tak wypilnował, że został z niczym, bo się tylko na tym koncentrował. To, co ja cały czas powtarzam. Koncentrujesz się na tym, zostaniesz bez niczego. I może to było szokujące, może właśnie dlatego ta osoba musiała zostać sama, żeby wiedzieć, pieniądze to nie wszystko. Co z tego, że masz to, jak w każdej chwili możesz zostać bez niczego i bez nikogo. Ten krajobraz jest bardzo smutny. Tu jest ktoś, kto leży na ziemi. Leży na ziemi. Jeżeli to ta osoba tak krzywdziła, no to teraz właśnie sama z tym została. Albo cały czas nie wiedziała, co ma wybrać. Czy właśnie miłość dzwoni, czy pieniążki kochane? No ale ktoś chyba wybrał pieniążki kochane, no bo skoro tu jest odejście i zostanie bez niczego, góra zainterweniowała.
Nowy początek. No i dla każdego to będzie właśnie co innego. Albo ktoś usłyszał to wezwanie i wziął się za siebie, albo ktoś został z niczym i wziął się za siebie, ktoś się opiera temu, sabotuje. Natomiast tutaj oczywiście w, jakiej w jakiejś części jest ten nowy początek, jest to wyjść, wyjście z tego, natomiast dla kogoś jest tak, że ktoś dopiero tej drogi szuka albo został właśnie bez niczego, żeby móc się przyjrzeć sobie i swoim tematom. Czy jest jeszcze coś, czego nie widzisz? No, król buław to albo odejście od takiej osoby, <laughs> no mówię odejście, i znowu jest ta karta, która się pokazała na samym początku. I znowu, tu gdzie ta krew się rozlała, tu jest właśnie to zaplamione, zakrwawione, ale ktoś już idzie gdzieś zupełnie indziej, gdzie właśnie to słońce jest. Tu jest szaro i ponuro, ktoś idzie w stronę słońca, płynie w stronę słońca, tak jak tutaj. Zakończenie już tego etapu. Ognista energia. Może być, że taka osoba skupiała się tylko na tych pieniążkach. No i dlatego nie ma drugiej szansy. No mówię, będą się kończyły te wszystkie rzeczy. Znowu kolejny wielki arkan. Nie no, słuchajcie, to jest naprawdę niewiarygodne. <laughs> Chociaż w sumie niewiarygodne. No w tym czasie to mnie to naprawdę nie dziwi. To znaczy, że to jest wiadomość od wszechświata, że naprawdę się dzieje. I to bardzo dużo. No tak, no właśnie. Nie dość, że chciwość, to jeszcze znowu jakieś występki. I to oczywiście może dotyczyć wszystkiego. To może dotyczyć relacji, to może dotyczyć pracy. Może ktoś niewłaściwie postępował, jeżeli chodzi o pieniądze i dlatego teraz został bez pieniędzy, no bo tu były jakieś pieniądze ukradzione, manipulacje związane z pieniędzmi. Ale oczywiście jeżeli chodzi o relacje, to również kłamstwa wszelkiego rodzaju i oszustwa. No i to się teraz kończy. Albo już się skończyło. <laughs> Sami widzicie, sami widzicie. Mówię przecież, to jest taki czas. No, no tak, ulala, no zobaczcie. Tak, ktoś nie przyjął tego kielicha. No to teraz płacze, no tu płacze, tu płacze, tu płacze, nie wie, co ma zrobić. Wszystko naprawdę dla kogoś tak będzie, że zostanie z niczym. No słuchajcie, tu jest osoba, która siedzi w koszmarach, w wyrzutach sumienia. Wie, że straciła coś, kogoś, że wszystko się posypało. No wszystko się posypało. Ktoś odrzucił tą miłość. Może to jest właśnie to sabotowanie tego. Ale oczywiście to nie chodzi tylko o miłość. To jest strata wszelkiego rodzaju. Oczywiście tutaj jest bardziej jako strata emocjonalna, ale tu mamy straty finansowe. No to wszystko jedno. Znowu te karty się takie pokazują. Naprawdę ktoś ma taką zagwozdkę teraz. Co tu zrobić? Może to właśnie, no bo naprawdę trudne, trudne zdarzenia. I znowu wieża, może naprawdę już ktoś nie ma wyjścia, musi się ze sobą zmierzyć. Musi. Ten cykl musi się w końcu domknąć. Dla kogoś może być naprawdę szybko i niespodziewanie. Ktoś dosłownie szoku dostanie, że się to tak wszystko szybko zadzieje. Dwa kielichy. Nowy początek, dwa kielichy. Kieruj się intuicją. Oczywiście również dla kogoś może być tak, że ktoś sobie tylko igrał z uczuciami i, i dlatego to się zakończyło. Natomiast dla kogoś na pewno jest nowy początek, ponieważ jest zamknięcie tego, co było trudne i jest nowy początek. Dla kogoś może być właśnie to szokujące, że to się naprawdę szybko dzieje, tak jak tutaj. Szok, szokujące wiadomości. Ktoś tu ci wyznaje miłość, ktoś się tego nie spodziewa, nie wie o tym, nie widzi jeszcze tego, ale idzie to nowe, idzie to nowe. To, co było trudne, bolesne, jest koniec z tym, przy tym jest zakończenie, to jest wielki arkan, więc on ma większą moc i idzie coś szybko od nowa. Także naprawdę, no... No ja, ja mówię, no to są trudne, ciężkie rzeczy, ale to się wszystko kończy i te wielkie arkana o tym świadczą.
Zobaczymy sobie jeszcze przy tych dwóch kielichach, co to, co my tutaj mamy. No idzie nowe, no idzie. Nowe uczucie, nieśmiało może, ten tajemniczy wielbiciel. Idzie, idzie. Tu rycerz mieczy. Może ktoś jest zły, że tutaj się zakończyło. Tu ktoś wspomina, tu bliźniaczy płomień, a ty już masz nową osóbkę. Oczywiście wiem, że to nie jest dla wszystkich, ale ktoś tutaj gniewnie, gniewnie mieczem przecina to niebo. No, tu jest, tu jest ciężka sprawa. No ale mówię, no i znowu jest karma. Mówię, ta karma się musi teraz rozwiązywać. Musi, dlatego te wieże będą leciały jeszcze szybciej, jeszcze częściej, dlatego że ktoś się musi opamiętać, żeby mógł nastąpić ten nowy, pozytywny cykl. Koło fortuny, kolejny wielki arkan. Żeby to wszystko mogło ruszyć do przodu z impetem. Także <clears throat> ja to widzę naprawdę pozytywnie. No jeżeli ktoś postępuje w ten sposób, no to karma za to też musi być. No to jest jasne, tak? Wszystkie oszustwa, manipulacje, kłamstwa muszą zostać odkrywane i ktoś musi czasami zostać też i bez niczego albo na ziemi. Natomiast dla kogoś na pewno idzie nowe i nowa relacja, nowe uczucie, dla kogoś może być szybko, albo jakieś w ogóle pozytywne, pozytywne sprawy, może być odnośnie finansów, odnośnie rodziny, odnośnie stabilizacji. Może właśnie ktoś, że zdecydował zakończyć już to, co było trudne, odejść od tego, przychodzi właśnie już ten nowy cykl. No bo tu jest zamknięcie cyklu i dlatego te wieże się pokazują, żeby zamykać te cykle. To, co już było, musi się zamknąć. Dziękuję Wam bardzo. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się do następnego. Pa.